Witam, witam. Więc tak, przy przenosinach tego mojego rajdu, o którym też jest filmik z tych dysków, więc tam zapraszam na ten kanał. Ale jak to zwykle przenosiny, no, przenosiny jak przenosiny, zawsze są jakieś problemy. Problemem samym jest RAID. <clears throat> Troszkę. Już wyjaśniam, o co chodzi. Gdybym miał pojedynczy dysk, ten albo ten, znaczy przenieść z pojedynczego dysku dokładnie, bo wybaczcie, ale się teraz zawiesiłem. Z tego pojedynczego dysku na ten, to by nie było problemu. Ponieważ robiłbym to po prostu Clonezillą, tak jak zawsze robiłem wcześniej parę razy już i nie było z tym nigdy problemu. No niestety Clonezilla okazało się nie obsługuje RAID-u. No jest to takie trochę denerwujące, muszę przyznać. Tak jak mówiłem, no, pamięć Dual Channel jest wszędzie, jest popularna i nie ma problemu. <laughs> Poza tym jest bardzo łatwa do uzyskania. RAID jest troszkę trudniejszy do uzyskania, niedużo i jest mniej popularny, a daje tak samo zyski praktycznie. Tak jak mówiłem, na dyskach warto o tym pomyśleć. No tylko no, trzeba trochę zwrócić uwagę przy zakupie. No. No ale jedną kość też można kupić i zrobić sobie single channel, nie? No, także też się trochę zwraca uwagę przy zakupie, aczkolwiek tak jak mówię, dual channel jest bardziej promowane i właściwie kości są sprzedawane już zawsze prawie parami. Dobra, ale nie o tym. Także Clonezillą tego nie zrobię. No to pomyślałem, że zrobię to sobie tym oprogramowaniem Cruciala, które oni tu dają, bo oni dają do dysków, do klonowania, do przenoszenia systemu. Nie ma żadnego problemu. No nie ma problemu, ale problem jest. <laughs> No, znowu poniekąd, nie bezpośrednio, ale pośrednio tym problemem jest RAID. No ponieważ to jest RAID, są dwa dyski, więc oba moje sloty nvme, M.2 nvme są zajęte. No. A do działania oprogramowania on wymaga przynajmniej w systemie, żeby był jeden dysk. Taki. No właśnie, i to mnie zaciekawiło, bo ja mam przecież Cruciala. Będę musiał to sprawdzić, czy to się uda w ogóle zrobić. Ponieważ ja mam Cruciala wpiętego, tylko on jest w rajdzie. Więc może go nie widzi dlatego. To będzie trochę słabe do uzyskania. No zobaczymy. Teraz się zacząłem zastanawiać, wybaczcie, ale teraz właśnie przyszło mi do głowy, że może się okazać, że jak tylko przerzucę te dyski w RAID, to to oprogramowanie dalej się nie uruchomi, bo nie będzie widziało tego dysku. Napiszę, że tak się stało. <laughs> No ale to też nie o tym zasadniczo. <laughs> Cholera, nie pomyślałem o tym wcześniej. Ale to nie ma znaczenia, ponieważ ja i tak starałem się później, po włożeniu tych jako główne systemowe, wybaczcie, ale teraz mi przyszło tak właśnie kilka pomysłów do głowy.
te wykorzystać, nie sprzedawać ich, ponieważ ich używałem już chyba z rok czasu albo ponad. Nie wiem nawet, ile zostało życia tak naprawdę, jak one były tam używane, jak to wygląda. Będę musiał sobie to sprawdzić dopiero. Jak przeniosę z nich system już na nowe, to wtedy. No ale ponieważ planowałem je używać, więc musiałem kupić sobie interfejs. I docelowo, znaczy wstępnie to do przeniesienia na ten dyski też interfejs chciałem sobie kupić. Tylko nie wiem, czy to się uda. To się okaże, napiszę tutaj. Ale no to interfejs wygląda tak. Będziecie mieli do niego linka. To jest jakiś Denash. Tu jest nazwa. Denash M.2 PCI PC Express Adapter. I teraz, o co z tym interfejsem chodzi? No z tym interfejsem chodzi o to, że, o, tu pokażę drugą naklejkę. Dokładnie to jest, o co z nim chodzi i jaki on musi być u mnie. On musi być na złącze PCI razy 1. Tak, to będą mniejsze prędkości. Zdaję sobie sprawę. Ale ponieważ na mojej płycie nie ma złącza razy 4, tylko są dwie szesnastki. I cholera, musiałbym spojrzeć. Napiszę, ile jedynek. Dużo jedynek. Jedna, chyba ze 4 jedynki. Jedna nad kartą i dwie pod. Także tych jedynek jeszcze mam, a nie mam, przepraszam, a nie mam złącza razy 4. Jedno mam zajęte przez kartę, a drugą szesnastkę, a drugą szesnastkę mam zajętą przez gamer, ten, Live Gamer Avermedia, nie? No, do nagrywania, do streamingu. Także nie bardzo miałbym gdzie to wsadzić, no a sprzedawać nie chcę. Zostaną sobie jako magazyn. No więc musiał być interfejs razy 1. Jaki problem jest z interfejsem razy 1? No będzie on wolniejszy, nie? <laughs> Więc na pewno nie wykorzystam możliwości dysków, ale będę starał się te dwa dyski też walnąć w RAID. Także to będzie taki jakby obszar dyskowy, tam nie tam poniżej terabajta. Chyba najwolniejszy u mnie w systemie, ale i tak szybszy powinien być od SATA. Tak mi się wydaje. Zobaczymy, sprawdzę to. Jak oczywiście zrobię porównania z RAID-u na tych interfejsach, to też je wrzucę. No jak to wygląda? Co dostajemy? O, jak widzicie, producent tu zadbał, no interfejs jak interfejs. Nie ma on na sobie za dużo, szczerze mówiąc. Nie ma na sobie za dużo właściwie. Prawie nic nie ma. Tak to wygląda. Pokazuję, objaśniam. Ale wygląda płytka ładnie. Nie wiem, jakby, no wygląda na to, co ona ma, to wygląda ładnie. <laughs> Co ja mogę powiedzieć, nie? No, interfejs obsługuje dyski w standardzie chyba M. Klucz M, czyli jakoś tak.
Tam macie w specyfikacji to podane. To jest PCI 3.0 niby. U mnie na płycie jest też powinien obsługiwać 4.0, ale to ja wiem, czy tak będzie. Zobaczymy. Jak widzicie, dostajecie śledzia jeszcze na niskoprofilowe. Także do małych komputerów, jakby ktoś chciał, to też jest. I dostajecie dwie śrubki. Śrubkę i te podstawki takie, nie? Widzicie sobie? O, tak będzie lepiej widać. To się zoomuje. Śrubeczka i dwie te podstaweczki do przykręcenia dysku. Ale tu macie już zamontowane na jak widzicie, na 2280, czyli dokładnie takim, jaki ja potrzebuję. To tyle. Nie ma tu za dużo technologii, więc co sobie zrobimy z tym? Może ja objaśnię tylko. Zobaczymy w ogóle, czy to działa, jak to wygląda. To będzie ktoś w stanie, jeżeli ktoś będzie potrzebował akurat takiego złącza, to sobie ocenić, czy ta prędkość mu wystarcza i jak to będzie działać. Czemu nie wystarcza? No bo to będzie wolniejsze. Jak są takie interfejsy na PCI razy 4 i one wtedy działają szybciej, dużo. Więc to już kwestia wyboru. No ale ja nie mam takiego <laughs> złącza już wolnego, więc ja muszę się zadowolić tym. I tak jak mówię, co ja z tym zrobię? Po pierwsze, <clears throat> to ja włożę chyba ten dysk na dzień dobry. Zrobimy to tak, bo zastanawiałem się, jak to zrobić, żeby to miało jakieś poglądowe wartości takie. Więc może najpierw ja zrobię tak. Ja włożę ten dysk. Spróbuję zrobić 4 testy na nim generalnie prędkościowe. Czyli tak, to są dyski na PCI 4.0, te mainowe, a to są dyski na PCI 3.0, te mainowe. I teraz tak. Najpierw włożę jeden dysk, ten. Sprawdzę jego prędkość, jak on tam wygląda. Później połączę je w RAID. Sprawdzę ich prędkość, jak to wygląda. Jeżeli uda mi się przenieść system, nie będę go musiał instalować od nowa, czy tam takie, no bardzo bym chciał. Jak nie, to będę musiał szukać jakiegoś innego oprogramowania, bo nie chcę instalować od nowa systemu. Naprawdę nie chcę. Także wszystko mi działa tak, jak powinno. Jak ktoś widział mój pulpit, to mam dużo różnych gadżetów, rocket docków i innych rzeczy już pokonfigurowanych tak, jakbym chciał. I nie chcę mi się tego robić jeszcze raz. Słowo honoru. Także no i potem włożę pojedynczy dysk ten na PCI 3.0, ten mój starszy. Zobaczymy, jaka z niego jest prędkość. Tu on niby powinno być 3400 około, a na tym powinno być 6600. Oczywiście takiej prędkości na tym interfejsie się nie uzyska i to nie ma o czym marzyć. To od razu wam mówię. Także włożę pojedynczy dysk ten i później połączę je w RAID i też przetestuję. Także będziecie mieli pogląd z dysków PCI 4.0, pojedynczych i rajdowych i PCI 3.0, pojedynczych i rajdowych.
To tyle. I będziecie mieli pogląd, co taki interfejs na PCI razy 1 potrafi z siebie dać. No to tyle, no, bo jeżeli będzie działało, to tylko jest kwestia prędkości, jakie on w stanie jest uzyskać. To jest chyba najważniejsze. Co można powiedzieć po testach? Po testach mogę powiedzieć, że zasadniczo te adaptery sprawują się lepiej niż mi się wydawało, że będzie. Zobaczycie sobie wyniki. Mimo takie podsumowanko, to mimo że adapter jest sprzedawany jako przejściówka na PCI 3.0, to jest wzrost prędkości na PCI 4.0 na dysku. I to można powiedzieć prawie, że się prędkości praktycznie i na rajdzie, i w pojedynczych dyskach się dublują. Praktycznie. Przynajmniej odczyty te 1 mega sekwencyjne. Więc jest ok. <laughs> Wyniki generalnie są lepsze niż myślałem. Myślałem, że będzie bardziej zbliżone do satowskich dysków gdzieś tam, a jest trochę, jest lepiej, jest lepiej. W przypadku pojedynczych dysków na PCI 3.0 to tam jest lepiej o 50%. Zobaczycie sobie na wynikach. A w przypadku rajdów no to jest jeszcze, jeszcze lepiej. Więc generalnie to jest całkiem dobre rozwiązanie. Może dobre rozwiązanie dla kogo? No bo wiadomo, że nikt nie będzie kupował dysku nowego na PCI 4.0 po to, żeby wsadzić sobie go w slot razy 1 i ograniczać. Wiadomo, że to tak nie działa. Natomiast jeżeli mieliście na przykład, tak jak ja upgrade'owałem sobie RAID z PCI 3.0 na 4.0 i tak naprawdę nie chciałem sprzedawać tych dysków, bo były używane. I teraz tak sprzedawać używane dyski tak słabo trochę, nie wiadomo kiedy to padnie, no tam nie powinno być z tym problemu, one tam więcej jak 50%, tam 40% to pewnie nie miały zjechane, ale no jest zawsze jakieś ryzyko, no i ponieważ to jest używka, sprzedajecie je bardzo tanio z reguły. To jest tak słabo opłacalne. To w takim przypadku, albo jak ktoś zmienia sobie dysk systemowy, a ma już ma na przykład jeden slot na płycie, na M2, a zmienia sobie na M2 i też nie będzie właśnie chciał sprzedać starego, to to jest dobre rozwiązanie. Oczywiście jeżeli macie wolne sloty duże, czyli tam razy 4 albo razy 16, to będziecie i tak korzystali z takich interfejsów raczej, polecam, i z takich dysków. Z tym, że z tymi slotami jest problem taki, że nigdy nie ma ich za dużo i z reguły wykorzystujemy je na coś innego, czyli na przykład tak jak u mnie karta do streamingu, do nagrywania wideo, czy tam cokolwiek innego, co wymaga dużych prędkości, no to już koliduje nam z tymi dyskami. A te sloty PCI 1.0, to one w większości wypadków są nieużywane.
Nic z nimi nie robimy. Ktoś tam czasem włoży sobie jakieś Wi-Fi, Wi-Fi albo coś takiego i to wszystko, bo tam nie ma co w to wkładać zasadniczo. To jest za wolne dla wszystkiego. A na takie dyski, jak widać, jest w miarę ok. Tym bardziej jak zrobicie sobie, tak jak mówiłem, RAID. Które to rajdy polecam. Polecam, bo rajdy są zarąbiste. No to tyle ode mnie. To są takie te, no jak komuś na przykład slot padnie M.2 i też ma problem z tym, to też może to zrobić. Ten adapter jest normalnie widziany w BIOSie, wszystko możecie bootować z tego dysku, nie ma najmniejszego problemu. Chyba. Bootowania nie sprawdzałem, także nie łapcie mnie tu za słowo. Ale powinno być ok, bo w BIOSie normalnie wszystko widać i wszystko jest git. Także to powinno być ok. Ale tu nie testowałem gwarancji, 100% gwarancji nie dam, taką 99%. <laughs> Ok, dobra. No to tyle. Także bardzo fajny adapter, tani i wykorzystujący sloty, których nie używamy zasadniczo. Więc jak ktoś na przykład nie lubi satowskich dysków za bardzo, ma małą obudowę, jak na przykład taką jak robiłem ostatnio tam ten zestaw cały, czy coś takiego i nie chce tych kabli tam ciągnąć, tego wszystkiego, a chce sobie dołożyć jakiś tam, powiedzmy taki na gry, taki obszar dyskowy, to wtedy może pomyśleć o takich. Na przykład będzie miał 3 sloty, zrobi sobie, kupi sobie 3 480, tam 500, czy tam 250 nawet po taniości, plus 3 takie adaptery i robi sobie RAID na 3 dyskach, ma tam 750 giga, czy tam 1,5 terabajta, w zależności jak to tam lubi. I prędkości na 3 będą jeszcze wyższe niż tu z testów, bo tu z testów tu były testowane 2 dyski w RAIdzie. I takie te prędkości są przyzwoite. No nie jest to poziom XXI wieku moim zdaniem, ale na takie gry, powiedzmy, których nie używacie, nie chcecie mieć na bardzo szybkich dyskach, wszelkie indyki, różne takie, wszelkie wyścigi, gdzie to można doczytać, nie online'owe gry, które lub nie, gry nie z wolnym światem, które doczytują się co chwilę i tam będą nam trochę zamulać, to w zupełności powinno wystarczyć. Także dobra, to ja kończę, a wy sobie zobaczcie teraz wyniki i to wszystko. A jeszcze nagramy z takiego, nagram filmek z takiego taniego radiatorka na M2 też, który zaraz to będę zakładał za jakiś czas, może jutro, może dziś, nie wiem. Także ja się żegnam, na razie.